A, no też tak może. Ciekawe, czy on w środku jest.
Nie, no tej godziny to na szefę.
O, sołtys!
Nie, znacznik jakby kurwa u Grześka który strzelił. To jest jego.
Gruje dziewięć dziewięć osiem, Jasieniec siedemdziesiąt siedem na miejscu. Dom cały w płomieniach. Jest opuszczony.
Z tej strony czy z tamtej?
Dalej, dalej, dalej.
Tam?
Jasieniec zgłoś na trzynaście. Zgłaszam się, musi skręcić na Turowice. Nie, nie do Jasieńca, tylko do Turowic musi skręcić.
Dobra, tą siatkę trzeba jakoś rwać.
O, a ten film z tego, co gasiliśmy ten samochód? Jest?
No nie, jeszcze nie przyszedł pobrać.
No ale nie, na kamerce czy jest?